Siema, większość z Was zagłosowała, że chcecie zobaczyć dzień jedzenia na minicucie. MiniCut to tak sobie yy, nazywam po prostu, yy, nie wiem czemu, bo to nie jest minicut, to jest w sumie dość taka mocna redukcja jak na mnie, no ale tylko miesiąc na tym polecę. Yy, plus minus trzy tysiące kalorii co dzień. Yy, celuję po dwieście osiemdziesiąt gram białka i trzymam nisko tłuszcze. Wszystko rozpiszę tam tutaj o, o, o na dole. Każdy, pro, każdy, każdy posiłek i podsumowanie, nie? Także zaczynamy ze śniadaniem. Dzisiaj mamy minus jedenaście stopni. Idealne warunki do morsowania. Jak widzicie, na wadze sto dziewięć, zaczynałem ze stu piętnastu. Także jest, jest już efekt, a to jest trzeci tydzień? Trzeci tydzień, który dzisiaj mamy? szesnasty, siedemnasty? No siedemnasty dzień. O. No to lecimy ze śniadaniem. Śniadanie preferuję na słodko zazwyczaj. Nie chcę mi się dzisiaj pierdolić w jakieś omlety, naleśniki, bo jestem głodny. Na szybko lecimy. No tu piękne kafelki, nie? Wiem, jeżeli Ci się podobają, zostaw łapę w górę. Damy sto dwadzieścia gram płatków owsianych. Dolejemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka częściowo odtłuszczonego jeden i pół procent. Kurwa, ciężko się robi, jedną ręką nagrywa i, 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 <clears throat> i robi jedzenie. Dobra, to wstawiamy na taki średni ogień. Muszę mieszać, więc się rozłączam, wyłączam nagrywanie, bo bez mieszania to zaraz to mi się przypali. Te płatki sobie piją mleko. W tym momencie Dobrze jest dodać sobie odżywki białkowej tutaj z K F D, z S F D, sorry. Ze sz-, z kodem sztywno ciasno zapewne. Słony karmel i peanut butter. Jedna miarka ma dwadzieścia pięć gram. Mamy pięćdziesiąt, tam trzy pewnie. pięćdziesiąt trzy plus dwadzieścia pięć. Ile jest? Kurwa, nie wiem, z matmy zawsze byłem słaby. Jak wiecie ile jest, to napiszcie w komentarzu. Taka wychodzi papka z tego. Teraz dodamy no sto pięćdziesiąt gram malin, tyle mam akurat w tym mrożonych. No i to mieszać, żeby, żeby maliny się trochę rozmroziły. Przełożone do naczynia rozjebanego wygląda tak. Oczywiście jeszcze weźmiemy, yy, dodamy masło orzechowe. sześćdziesiąt sześć gramów, ale łyżka policzyło, bo źle to wytarowałem. <clears throat> Łyżka waży z piętnaście pewnie, zaraz wam później zważę. No z pięćdziesiąt gramów tego masła tutaj będzie, żeby dodać jakiś tłuszczyk. No i nie ma co zapominać o kawie. Swoją drogą się zastanawiamy, czy chcielibyście może yy, takie kubki, bo pierwsza partia się rozeszła dość szybko. Yy, większość rozdaliśmy oczywiście, nic nie sprzedaliśmy jak to, jak to my. No, jeśli byście chcieli takie kubki, dajcie znać tu w komentarzu. Cena jak kubka to z dwadzieścia pięć złotych będzie pewnie z wysyłką, także tragedii nie ma. Yy, jeszcze dodałem banana i, i cynamonem posypałem. Z jakieś tysiąc sto kalorii pewnie, coś koło tego. osiemdziesiąt pięć gramów białka, dziewięćdziesiąt dam, myślę. Później sobie podliczę. I do tego Mandalorian. Wreszcie drugi sezon, bo niestety nie miałem jak oglądać i, i gdzie. Także lecimy.
Dzisiaj gumy stopią się i kierowca o tym wie. Dzisiaj gumy stopią się, ale w zapasie dwie. Hej! O mój Boże, what the fuck? Byle żeby nie był flak. Koła muszą
Pora na obiad. Mamy polędwiczki z piersi kurczaka, czterysta gram. Frytki z batatów, pół kilo, do piekarnika idą. Zaraz yy, pokroję sobie paprykę, dodam do tego kurczaka. No i mój ulubieniec, fasolka Heinz. I to całość będzie yy, na obiad. W ogóle zwała, bo idę zaraz na kosza i nie byłem na koszu grubo ponad kurwa trzy cztery lata. Idę zobaczyć jak, jak moje umiejętności jeszcze. I jak z tą wagą mi się będzie ruszało. Oczywiście dodaję takie przyprawy jak yy, przyprawa złocisty kurczak, papryka słodka mielona i mój kurwa ulubieniec to jest papryka wędzona. Z tym wszystko smakuje sto razy lepiej. Tu bataty posypałem przyprawą do ziemniaków i czekam, aż się nagrzeje piekarnik. No tu taki patent, żeby nie brudzić naczyń, to przecież w przyprawach przyprawy można wymieszać w tym oto zajebistym pojemniku przy użyciu chociażby noża. I nie musisz kurwa później zmywać kolejnego naczynia. Także polecam. Piekarnik się nagrzewa. A ja dzisiaj zapomniałem o kreatynie w ogóle. Yy... Także pora ją zarzucić bezpośrednio do ryja. Sweet Lemonade. Najlepszy smak, jaki istnieje. Zdrowie. Myślę, że to też w sumie dobra pora na to, żeby powiedzieć, co biorę aktualnie. Co to jest? Witamina C. Leci codziennie. Tutaj mamy yy, z witaminy od dzika. Witamina D trzy plus K dwa. Czy nie są od dzika, są po prostu z apteki, bo są tanie. Opakowanie tylko są, jest z dzika. Także dwie takie.
Aktualnie jeszcze mam B-kompleks i nie widać, to jest magnez B sześć. Także to sobie łykam. Jeszcze glutaminę od, y, stosuję od czasu kowida. Kurwa, aż tak się napiłem, nie? No. Cyk. Magnez. No i taką glutaminkę jeszcze ją łykam dodatkowo. I aktualnie to jest wszystko. Także jak widzicie, nie przesadzam z jakąś z ilością tych tabletek. Zaczniemy coś grubiej od lutego. Muszę się przygotować do Iron Dead League chyba. Także też na pewno coś tu wtedy wrzucę, nie? Obiad się prezentuje tak. Mamy kolejny tysiąc plus kalorii. No do obiadu Mando. Kolejny odcinek. Jest ciekawie, polecam. Wróciłem z kosza i nagrywaliśmy podcast, trochę się zeszło. Kamil Jarota z nami uczestniczył w tym podcaście, bardzo się rozgadał. Zeszło się ponad, ponad półtora godziny w rozmowie, także dopiero teraz wracam i robię kolację, która wam pokaże, jak wygląda prawdziwe życie, a nie tak jak zawsze u tych wszystkich instagramowych gwiazd i YouTube'owych gwiazd, że jest porządek, zawsze wszystko, kuchnia pięknie wygląda. Patrzcie, jak to wygląda u mnie, jak nie mam czasu. Tu naczynia może umyję dzisiaj, może jutro. Na kolację będzie, zrobię sobie z tego twaróg. Znaczy dodam do tego twarogu serki wiejskie. Kurwa, życie jest tak chujowe, że nawet cebula zgniła ze szczypiorkiem. Na kolację mamy sto gramów białka, jakieś tam osiemset dziewięćset kalorii wychodzi z, z tego. Do tego osiem tutaj takich pięknych wafli kukurydzianych z solą morską. Tutaj zgrywanie podcastu z Kamilem Jarotą. N B A dwa K szesnaście, czyli świeżość. Nie no, coś sobie włączę na YouTubie do pooglądania, bo już jest dwudziesta trzecia trzydzieści, jutro na szóstą do roboty. Także życie nie jest takie kolorowe, jak myślicie. No, także przejebane jest, jak trochę masz... Chociaż dzisiaj niedziela była i powinienem sobie jakoś to bardziej zorganizować, no ale wyszedł ten kosz, ten podcast tak z dupy. No i widzicie, także to jest mój dzień jedzenia na minikacie.
Yy, podsumuję to sobie, myślę, że trzy tysiące trzysta yy, będzie, jak wpiszę w apkę, bo to tak mówię intuicyjnie, z trzysta gramów białka na pewno było dzisiaj. Mm, tłuszcz trochę podejrzewam, że około osiemdziesiąt gram, no, trzymałem się siedemdziesięciu, nie jest źle. Węgli może trochę za mało, no ale chuj, taki dzień. Tak to jest. Także kończę, bo jutro na szóstą do roboty. Miałem sobie przygotować posiłki na jutro. Nie wiem, czy będzie mi się chciało, bo jeszcze muszę ogarnąć ten syf tutaj. Yy, no, a minikat spoko. Zobaczymy, jak długo jeszcze pociągnę, jakie będą efekty i zaczynamy w lutym. Czy masę taką konkretną? No, no nie wiem, bo W F będę miał w kwietniu, maju i muszę przebiec te trzy kilometry jednak, nie? Dlatego też na tego kosza zacząłem chodzić, żeby się trochę poruszać. Na koszu spoko. Spoko w chuj. Dobra, to na razie i tyle. Do zobaczenia w następnym yy, dniu jedzenia.